Cześć. Czy zastanawiałeś się kiedyś, czy Twoje szczęście zależy od szczęścia innych? Czy wartości, które wyznajesz i decyzje, które podejmujesz, zależą od tego, jak zachowują się inni? Często możemy nawet nie zdawać sobie sprawy, jak głęboko nasze emocje i codzienne wybory są powiązane z życiem innych. To jest taka pułapka emocjonalna, która może prowadzić do zapomnienia o własnych potrzebach, zdrowiu i osobistych marzeniach. Jeśli zastanawiasz się, czy to dotyczy także Ciebie, zwróć uwagę na to, jak reagujesz, gdy ktoś bliski ma problem. Czy Twoje samopoczucie gwałtownie się zmienia? Czy podejmujesz działania, które mają na celu naprawienie sytuacji? Czy wiesz, że to może być współuzależnienie? Dowiedz się więcej o tym i jak możesz zacząć pracę nad sobą, aby troszczyć się o siebie równie dobrze, jak troszczysz się o innych. Już jutro opowiem Ci o 5 znakach, które wskazują na to, że być może Ty też jesteś współuzależniony. Jeśli to z Tobą rezonuje, zapraszam do kontaktu i widzimy się jutro. Do zobaczenia. Ściskam, Aga.